Witam Państwa bardzo serdecznie. Po pierwsze, zostawcie subskrypcję, tutaj jest. A, a, po, a po drugie, to jest dru, drugi film, to jest drugi film z kanału Niko Life. I teraz będę pokazywać, jak, jak podkrętkę robić. Proszę, zaczynamy tutaj, proszę. Tutaj uderzamy tym, tym uderzamy. Jak chcemy tak podkrętkę robić. Bum. I tak to leci. Ale też jest drugi sposób, jak podkrętkę tą wykonać. Drugi sposób to jest taki, że tym uderzamy i musimy jakby tak, tak ot, otarnąć o piłkę. Proszę zobaczyć. Podkręciłam, podkręciłam. A teraz drugi raz jak bronić. Tutaj. Druga, drugi taki raz jak bronić. Proszę. Tutaj, tu. Proszę. Jak tutaj bronić? Nie strzelaj. Nie strzelaj. I jak leci piłka tutaj, wtedy się da tak zmylić bramka piłkarza, czyli niby tak się rzucać, a szybko to. Tak jest. Dobra, teraz zaczynamy. Proszę. Ja się nie rzucam, bo widać, tutaj jest mokro, śnieg jest napadany, deszcz pada. No i teraz drugi raz. Jak mocno kopnąć? Każdy się zastanawia. To się nie da tak petardę strzelić. Ale ja wam państwa coś pokażę. Proszę. Strzelamy klasykiem, ja to nazywam klasyk. Tutaj tym strzelamy. Pod. Tutaj piłkę tutaj, bum. Tak, tak. Wystawiamy piłkę. I tak musimy pod tą piłkę tak nogę dać. Proszę zobaczyć. O proszę. No tu nie była taka dobra, ym, dobra piłka. No ale jest dobrze. Jest. Ale w miarę. I teraz wam pokażę, pan widzowie, jak wykiwa, jak się kiwać jak Mbappé. Chyba każdy zna, chyba każdy zna Mbappé. Taki zawodnik, który jest szybki. I tutaj on się kiwa najbardziej. Proszę tak. Proszę tak się kiwa. Proszę. Raz, raz tak noga, raz ta, raz ta. I idziemy. On się tak kiwa. Idź, musimy tak szybko biegnąć i się kiwać. Tylko to jest trochę trudne. Może jedni nie wiedzą. No ale to się da. Proszę zobaczyć. Proszę.
Bum, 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 bum i bum. Lecimy, bum i rabona. I możecie sobie um, każdy sposób, jak zaprowadzicie tą piłkę dalej. Tylko czy na początek dawać stąpi, pum, pum i pum, albo jakiś, jak chcecie przerzucić piłkę nad, nad piłkarzem, albo obrońcą, albo bramkarzem. Ja już kończę, zostawcie sub, subika, jeszcze raz pokazuję subika, a ja już spadam, nara.